Kuba, atakuj, za dużo stoisz. Pracuj, pracuj. Dajesz, Bogusz, dajesz. Troszkę już ręce poprawiłeś, ale dalej bałagan. Nie bój się, nie bój się. Już oddaj cios, oddaj, tak, jeden, drugi. Gardę trzymać, ja wiem, że jesteście zmęczeni wszyscy, ale w boksie garda jest bardzo ważna, zwłaszcza na początku, kiedy nie umiecie ciosów unikać. Szybka zmiana. Kuba, chodź, chodź, wiem, że zmęczony jesteś, pomyśl, że to już końcówka. Bogusz, nie opuszczaj rąk. Koniec? Dwunasta runda za wami. Podziękować sobie wszyscy.